Okej. It's me, Mario! Dobra, wiem, musiałem, każdy musiał, każdy youtuber musiał od tego zacząć recenzję. <laughs> Ale swoją drogą, tak paradoksalnie, to ja właśnie chciałem powiedzieć na początku, że ja nigdy, ale to nigdy nie grałem w Mario. Może, wiecie, może mi się z dwa razy w życiu zdarzyło, ale nigdy, żebym znał grę, grał, przechodził wszystkie poziomy. Jestem absolutnie pozbawionym nostalgii, ignorantem w tej kwestii. Oczywiście wiem, na czym to polega, bardziej z popkultury to w sumie znam, nie? Rozumiem koncept, ale absolutnie nie czekałem na ten film. Jestem przykładem kolesia, który po prostu słyszał, że jest jakiś film Mario animowany i mam absolutne wyjebongo, a widziałem, jak ludzie w Polsce też, wśród tam jakichś znajomych innych osób, ale przede wszystkim w Stanach robią w gacie, że nowy Mario. Także jestem ciekaw, czy wy czekaliście, czy wygraliście, jak to wyszło, że ja nie grałem. The Super Mario Bros. Movie, czyli The Super Mario Brothers Film? Tak, Super Mario Bros. Film. To najnowsza animowana produkcja w reżyserii Aarona Horvatha i Michaela Jelenika, którzy opowiadają nam historię Mario, którego mówi w oryginale Chris Pratt. Dziękuję polskim kinom, że można było wybrać, na którą wersję językową się pójdzie. Wow! Animacja, że można pójść na język oryginału, czy angielski w tym wypadku. I na ten właśnie poszedłem, głównie dlatego, że mam trochę wyjebongo, nie? Więc jakby ten, ale wiem, że było dużo takiej dramy zakulisowej, że Chris Pratt mówi Mario i czy pasuje, czy ten, czy tamten. Whatever. Gdybym nie wiedział, to nie wiem, czy bym się domyślił, że to jest Chris Pratt, bo troszeczkę jednak inaczej brzmi, ale cała obsada głosowa po angielsku była dobra. Natomiast ja w ogóle muszę powiedzieć, że to, co w ogóle mnie zaskoczyło, nie wiem, na ile to jest lore z gier, a na ile po prostu ten film to robi, ale okazuje się, że ci bracia Mario to są po prostu włoskiego pochodzenia hydraulicy z Brooklynu, którzy udają tutaj na początku filmu, że oni są It's Mario do reklamy, żeby zrobić biznes, a potem są wciągnięci przez kanały do magicznego landu, gdzie muszą uratować księżniczkę przed wielkim żółwiem. Tak? Czy czymś tam. I ja nie wiedziałem. Mówiąc głosem mojej babci z Alzheimerem ze starych czasów, kultowy tekst, ja nie wiedziałem. Ale <laughs> to taki inside joke, mój własny. No w każdym razie wydało mi się to ciekawe. I tutaj rzeczywiście ten Chris Pratt w reklamie mówi It's me, Mario, jesteśmy hydraulikami, a potem już mówi normalnie w większości przez cały film. Więc w ogóle nie wiem, czy tak było w grze, trochę don't care. Ale no właśnie, co ja mam do powiedzenia o tym filmie, który ma mieszane recenzje, jednym się bardzo podoba, innym wcale, innym średnio, więc musicie sprawdzić sami. Mi się podobał średnio, to znaczy powiem tak, nie podobał mi się, ale ma bez wątpienia bardzo duże plusy, które no nie dziwię się, że się ludziom podoba. Oczywiście, no mówię, ja jestem człowiekiem bez nostalgii, no ja... Of course, nie? Może gdybym się tym jarał i tam każdy easter egg wyłapywał, to bym był dużo bardziej zadowolony, a easter eggów tu jest 1000, ja to widzę nawet ich nie znając, bo widzę na każdym kroku na drugim planie miejsca, bohaterów, zresztą lokacje, po jakich oni się tutaj poruszają, to ja rozumiem, że to jest jakiś etap w jakiejś grze, tu jest jakaś ta no, droga, na której się ścigają, zrobiona z tęczy, no to ja wiem, że na pewno były wyścigi na tęczy w którejś części, tak, czy tam w którymś etapie. Okej, no domyślam, rozumiem, to wszystko są po prostu easter eggi, znaczy easter eggi, no. Nie wiem, co się zalicza do easter egga, a co po prostu jest przeniesione żywcem z gry dla fanów, nie? Jedno jest pewne, jeśli ktoś to wszystko przechodził, no to pewnie bawi się dużo lepiej niż taki ja, którego to po prostu jakaś dziwna lokacja, tak? Natomiast ten film jest poniekąd takim trochę dziwnym animowanym bratankiem D&D, które ostatnio było w kinach, nadal chyba jeszcze jest grane. D&D, które nie film idealny, ale bardzo polecam, bardzo mi się podobał, bardzo fajne fantasy, w humorystyczny sposób, przygoda i tak dalej zrobiona. I zabrakło mi tego tutaj. To znaczy ten film, to co muszę powiedzieć o Super Mario z plusów, wygląda fenomenalnie. Jest to animacja, jest na najwyższym poziomie, 10 na 10, render, szczegóły, to po prostu no animacja sama w sobie, to jak to się wszystko rusza, to jak to wygląda. 2023 rok w pełnej krasie, sztos. Naprawdę, to miałem przyjemność spatrzenia na ten film, dosłownie spatrzenia. Muzyka, gdy mamy muzykę taką, wiecie, klasyczna jakaś orkiestra, to nawet sobie myślałem, można by ten soundtrack wyjąć i wsadzić w jakąś, nie wiem, Gwiezdne Wojny i byłoby jak John Williams by przytaknął z daleka na zasadzie. Nie sprawdzałem, kto robił, ale soundtrack jest sztos. To, co w soundtracku trochę mnie zaskoczyło, to jest to, że jest mnóstwo piosenek takich lata, nie wiem, 80., które takich po prostu needle dropów, czyli takiego nagle wchodzi piosenka, którą znacie i kochacie, albo wasi rodzice znali i kochali, które są, to przypomina, wiecie, Guardians of the Galaxy, że nagle po prostu wchodzi muza i ten, nie? I muszę powiedzieć, że zastanawiałem się, jak te piosenki wchodziły, wybijało mnie to z filmu, mimo że znam i lubię te piosenki, ale zastanawiałem się, dla kogo ten film jest, ponieważ ten film ogląda się jak bardzo dobrze zrobioną bajkę dla małych dzieci, ze względu na to, jak pusta i prosta jest fabuła. A z drugiej strony jest taki właśnie, haha, dla starszej widowni, poznajesz tą muzykę, aha, podoba ci się, nie? Wiecie, co chodzi. I w ogóle całość jest taką nostalgią dla starszych osób jednak, które 20-30 lat temu grały w Mario, czy tam kiedy to tam, no, kiedy tam wychodziło, nie? Więc ja trochę nie wiem, trochę, może to jest chcieć zjeść ciastko i mieć ciastko, czyli tak na zasadzie, żeby rodzice się cieszyli, że o, moje Mario, jak grałem kiedyś, a dzieciaki miały, jaka ładna bajeczka, nie? Więc może tak jest, no ale ja jestem pomiędzy tym. <laughs> To znaczy ani nie mam tej nostalgii, ani nie jestem dzieckiem i dla mnie film jest po prostu średni, a to głównie dlatego, jak jest napisany, a jest napisany bardzo, bardzo, bardzo pusto, no w sensie historia jest taka, że Luigi zostaje wciągnięty. W ogóle ten pierwszy akt, gdy poznajemy tych braci i im się nie powodzi i naturalnie od razu im kibicujemy, żeby im się udało, że będą hydraulikami, z których wszyscy się śmieją i taki od razu im kibicowałem, od razu ich polubiłem, od razu mówię, okej, jestem ciekaw, co tam będzie, nie? Jeszcze bracia dbają o siebie i tak dalej. Ale jak tylko Luigi jest wciągnięty do tej krainy i po prostu Mario jest na zasadzie, wiecie, dostaje instruktaż tego wszystkiego, jak to działa właśnie, co ewidentnie jest wyjęte z gry, że to możesz jeść, to cię powiększy, to musisz przeskoczyć, a tutaj ten i ewidentnie jakby w tym momencie, w drugim akcie mamy takie jakby grę przemieloną na animację, no nie? Że wiecie, jak to w tym świecie wygląda, jakie są zasady tego świata, zasady wyjęte z gry.
I w tym momencie, no dobra, mówię, okej, ładna animacja i tak dalej, ale tak naprawdę wszystko się opiera o to, że po prostu no Mario będzie musiał dobiec do Luigi'ego i jakby I don't care, bo jakby moje meritum tego filmu, ja rozumiem, że jak ktoś powie bajka dla dzieci, ale wciąż ja oceniam jako dorosły człowiek, tak? Jest to, co by nie mówić, dla wszystkich, dla całych rodzin, nie? Nie mówimy tu o dobranocce dla trzylatków, tylko mówimy o normalnie legitnym filmie animowanym, który można porównać z jakimś tam Shrekiem czy czymś. Czemu nie? Jedno i drugie jest dla dzieci i dla dorosłych. Wymagajmy więcej od tych rzeczy, tak? Wiecie, łatwo się schować za wymówką, <laughs> te dla dzieci. No nie do końca, no nie jest to Barbie movie dla pięcioletnich dziewczynek, tak? Gdzie naprawdę tam trzeba mówić powoli, nie? Jest, zresztą podejrzewam, że nawet nie trzeba. Tylko filmy są leniwe. Bywały szczególnie w przeszłości te dla dzieci, więc to wiecie, tak robili byle co, bo dla dzieci. W każdym razie fabuła jest prosta, fabuła jest pusta, fabuła jest nieangażująca, fabuła jest oparta o to, że o, poznajecie tą piosenkę, o, poznajecie Donkey Konga z gry, o, poznajecie coś tam, o, poznajecie właśnie, nie wiem, tą trasę tęczową, tam poznajecie wszystkie easter eggi i po prostu akcja, i po prostu takie na zasadzie przypominało to trochę Rise of Skywalker, ostatnie Gwiezdne Wojny, że takie nie zadawaj pytań, po prostu patrz na kolejną scenę akcji, o patrz, tu będą skakać, o patrz, będzie coś tam i tak mówię, okej, wizualnie wszystko ładnie. Ale do cholery jasnej ja nic nie czuję. Gówno mnie obchodzą ci bohaterowie, zatraciłem to, co lubiłem w pierwszym akcie w tych bohaterach, żadnego loru więcej nie ma interesującego, żadnych relacji, żadnego jakiegoś, wiecie, no ja nie mówię, oczywiście, żeby nie było, ja nie mówię, że ja tu wymagam Władcy Pierścieni, jakichś kurwa, nie wiadomo jakich bohaterów i loru i tak dalej, ale żeby cokolwiek było innego niż po prostu Mario musi po jakichś dziwnych, magicznych przeszkodach dostać się do końca. No bo to ja wiem, taka jest gra. W grę też pewnie nie gracie jakiegoś loru jak Władcę Pierścieni czy coś, ale no mimo wszystko oglądam film. Dlatego właśnie nie tak łatwo jest przerobić grę na film, a te jakby produkcje, którym się udaje, takie jak The Last of Us, to była gra opierająca się o historię. To była gra opierająca się właśnie o to, co najlepiej się sprawdza na ekranie, tak? Także no, właśnie dlatego to nie jest takie proste, bo wychodzi świetnie zanimowany film, pełen easter eggów, oddający serce tego świata, jak się domyślam, możecie mi potwierdzić, jeśli graliście, ale pustka scenariuszowa, co mnie absolutnie nie zaangażowało w żadnym stopniu. Także akceptując plusy i minusy tego filmu, dostanie ode mnie Mario piąteczkę. Osobiście powiem tak, nie polecam, chyba że interesuje Was Mario. Ale jak już pójdziecie, moim zdaniem animacja jest bardzo dobra, film jest krótki, tam z godzinę 20-25 chyba trwa. Dobrze mówiony, w polskiej wersji mogę się założyć, że też jest dobrze mówiony, bo mamy dobrych aktorów głosowych i w ogóle dubbing, więc wierzę w nich. Zawierzam swoje, wiecie, nie? Daję im kredyt zaufania. Także jak ktoś ma na to ochotę, ktoś jest ciekaw, ktoś gra w Mario, kogoś to bawi, animacja, zwiastun wygląda dobrze, to idźcie, bo jest dobrze zrobione. Dla mnie zbyt duża pustka i po prostu, wiecie, na zasadzie nostalgia, ładna animacja, nic więcej. Nic więcej, po prostu. To jest film pod tytułem I don't care. Czego nie mogę powiedzieć o takim D&D, które było dużo ciekawsze, jeśli chodzi o bohaterów i dużo lepszych sekwencji akcji, dużo więcej pomysłów i to jest jednak to, że to nie była animacja, też wymagało kreatywności twórczej Albo taki Kot w butach ostatni, jak mówimy już o anime, czy animacjach, gdzie dużo więcej serca, dużo więcej takiego, że ten główny bohater, jego emocje, jego przeszłość, jego relacje, jego coś, to wszystko działało. Tutaj to takie, to się oglądało jak taki to się oglądało tą godzinę 20, niby w kinie jesteśmy, niby wielka produkcja, niby Chris Pratt gada. A oglądało się właśnie jak taką dobranockę, taką zajebiście wyanimowaną bajkę, co tam 50 minut leci na zasadzie, wiecie, następny odcinek za tydzień, bez szału. Czekam na wasze opinie, jak wam się podobało i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.